Gdzie wy, kurwa, jesteście? Na górze czy na dole? Na dole.
Łe, nic nie słyszę. <laughs> Co jest? Trochę za głośno tę muzykę dałem.
Jezu, ści- ściszyli. Ści, ściszy, ści, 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 ści.
Tamina mina e e waka waka e e tamina mina.
Waka, waka, e, e.
This is for Africa.
Tak.
Widzisz mnie? O, cześć. Już przez to okno nie widać. Kurwa, spadłem na dół. <laughs> Myślałem, że to, myślałem, że to jest jakieś wejście na balkon czy coś.
Co za debil.
<laughs>
Weź się pode mną.
O.
Nie wiem, to to jest recepcja jakaś taka? Poczekalnia?
Łe.
O!
No nagle mi zza rogu wyjechał. A, to, to ale mnie próbuje zbejtować.
Jak coś, to ta Jill ma Stepa, Exponential i coś tam.
No kurwa! Nie da się grać na doktora.
A i
Z bomby niszczę palety niestety.
jak można mieć trzy buny w tym, w, per, w buildzie? Po co?
Ła! Dobra, jest. LOOPOWANIE się z doktorem jest trochę stresujące. Gdzie on jest? A! Nie wiem, on jest tak nieprzewidywalny. Zachowuje się tak, jakby się nigdy nie zachowywał. No to uważaj na... na me... Cholera jasna. Stresuj mnie tym wieśniakiem. Ja nie lubię takich sytuacji. Jak mi zajeżdżasz piłą na ryj. O.
No okej.
<laughs> Wieśnior. Dawno... <laughs> Nie no, breakout nic tu nie da.
Co? Co on zrobił? Nie teabaguj mnie śmieciu, bo ja cię będę teabagował.
A wyjdź, wyjdź stąd. Okej, sorry.
Prawie kole wylałem, ty.
Kurwa, prawie piwo wylałem.
No kurwa, ale ej, bo ja jestem obity.
<laughs>
O.
Ona jest głupia trochę.
No, zakręciła nieźle.
Patrzę na wczoraj, bo dzisiaj by mnie nie było. Nie patrzę jak wczoraj, bo tańczyłem z dopaminą. Nie patrzę na wczoraj, bo dzisiaj by mnie nie było. Nie patrzę jak wczoraj, bo tańczyłem z dopaminą.
O kurwa.
Nie patrzę na wczoraj, bo dzisiaj by mnie nie było.
Rycerz. Kurwa, trafił mnie fartem!
Nie patrzę jak wczoraj, bo tańczyłem z dopaminą.
To nie zadziała.
Nie, wracaj lepiej, bo tak to ryzykujesz bardzo.
Co?
Okej.
To ja wracam.
<laughs> Okay. To dużo światła.
Ja się
Możesz się tu przy schodkach ustawić nawet w rogu.
No ale tutaj będą jakieś patrzeć pewnie jakieś, wiesz.
Oni i tak wiedzą o tobie przecież. O, idzie, idzie, idzie. <laughs> Nie wierzę w nich, nie?
Nie, no to jest żart.
No to co, wieszasz ją i...
Ej, o kur-
Coś tu jest? O. <laughs> Nie wierzę. Ej, spęd buba. Co on taki... Co? To był sprint niby? Coś mi tu capi, nie? I to nie jestem ja. Mimo że się nie myłem od trzech dni. Ale chłop takiego slajda strzelił. Nie wiedziałem nawet, że tak się da. Może to był...
Coś mi tu ca...
S...
I to nie jestem ja.
No zajeżdża tutaj nieźle, nie?
Wow.
Ale no, to chyba był sprint po prostu. Ale się przymierza, żeby pułapkę postawić. Aha, no jak ona stoi w miejscu. Co on robi? A kogoś goni, czy...
Ktoś zniszczył totem w tym małym piwnicy, coś tam.
Ej, myślałem, żeby... Nie wiem, to jest taki c z niego, nie? No i paj, podniesie mnie. On kręcił się godzinę obok wana, lupował się sam ze sobą, żeby znaleźć mnie, czaisz to? Tego c***a i żeby zabić mnie, a ją zostawił. I teraz ją podnosi. Nie, nie wytrzymię, nie, nie wytrzymię, a jeszcze mi hitnął. Minus jeden. I chuj. Pewnie, że do nikogo nie dobiegnę. Ten nie dostanie hita. Brawo. D S. Mhm. Mhm. Ale ci dużo dał. Ziu. I co tak do rogu mapy lecisz? Myślisz, że ja cię nie doniosę nigdzie? Szczęście jestem wyszkolony, jeżeli chodzi o do... Ona miała D S a. Mnie wywiozła na drugi koniec mapy. <laughs> Nie no, ale ten D S to jest tak mocny. Nic nie robi.
Drugi token, bang bang.
Tak, bo szukam kolorków dobrych. O kuźwa.
Ja już zjebałem, zjebałem, ale dobra.
Ty, bo chyba mnie goni, ja nic nie widzę.
No, no bardzo możliwe.
Nie, to są jaja, że mnie goni, jak ja nic nie widzę.
Czemu nic nie widzisz?
Ja ci pokażę później, dlaczego nic nie widzę.
Dobra.
Pomocy! Pomocy! Co ty robisz? Ty, jak leci pomóc? Czuła się w swoją postać. Masz over... Aha. Pieprzone auto i... No spoko, ja sobie powiszę. Nie, nie ma, nie ma problemu. O, no.
Żeby zepsuć jebany uśmiech tym głupim typom. A twoja suka prosi mnie o wejście. Wyjebałem znajomości, których już nie chcę. Hej. Prosili o grama, zanim skoczyli po więcej. Prosili o grama, zanim skończyli w desce.